Witajcie dziś. Krótki film, krótki apel. W związku z tą sytuacją, która dzieje się na naszych oczach, blisko nas, zaraz za granicą, w związku z sytuacją inwazji Rosji na Ukrainę, wzywamy wszystkich Polaków, którzy siebie nazywają chrześcijanami, do konkretnej pomocy ludziom uciekającym z obszaru wojny. Nie wiemy, czy ta wojna zakończy się za 5 dni, 15, a może za kilka lat. Nie wiemy, czy ona zostanie zatrzymana na Ukrainie, czy rozleje się być może na całą Europę, a może cały świat. Jednak to, co dziś wiemy, to tysiące ludzi uciekają z Ukrainy, głównie kobiety i dzieci, ponieważ mężczyźni mają zakaz opuszczania Ukrainy. To są ludzie, którzy potrzebują pożywienia, noclegu, czasami ubrań. I wzywamy wszystkich chrześcijan do tego, abyśmy aktywnie pomogli. I nie wiem, jak w waszych miastach, ale w Krakowie jest wiele punktów zbiórki żywności, zbiórki pieniędzy. Przybywają też ludzie z Ukrainy i potrzebne są mieszkania choćby, to żeby mogli gdzieś mieszkać. Obserwuję polski internet od wczoraj i widzę, że powstał pewien ruch, najczęściej nawet wśród ludzi niewierzących, którzy udostępniają swoje mieszkania, udostępniają pokoje i tym bardziej chrześcijanie powinni przyłączyć się do tego. Więc zachęcam was do tego, abyście nie spali, abyście się obudzili. Nie wiem, czy jesteście przerażeni, czy boicie się. To odwagi. Każdy chrześcijanin, który ufa Chrystusowi, nie powinien się bać. Pan Jezus nam powiedział: nie lękajcie się, ja jestem z wami do końca świata. I nawet jak boimy się, jak nam jest ciężko opanować strach, może czasami nawet pojawia się jakiś gniew, to pamiętajmy o słowach Pana Jezusa, który powiedział: nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego, ale ten, kto wypełnia wolę Ojca. Na pewno wolą Ojca jest to, abyśmy pomagali sierotom, wdowom i osobom w potrzebie. Dlatego zachęcam, aby ci wszyscy, którzy nazywają siebie chrześcijanami w Polsce, aby przystąpili do konkretnych działań. Może to być trudne, nie mówię, że będzie łatwo, ale Pan Jezus nigdy nie obiecywał łatwego życia dla chrześcijan, ale obiecał, że tym, którzy Go naśladują, spotkają się z Nim w niebie. Obiecał wszystkim, którzy Go naśladują, życie wieczne. Zachęcam więc do konkretnej pomocy. Zachęcam też pod koniec może już do dzielenia się Ewangelią, do głoszenia Ewangelii. Nie wiemy, czy będą przybywać osoby wierzące w Boga, czy niewierzące, ale zadanie chrześcijanina jest takie, aby iść na cały świat i czynić uczniami Jezusa Chrystusa wszystkie narody. To powiedział Pan Jezus w końcówce Ewangelii Mateusza i to cały czas nas obowiązuje.
My z braćmi i z wieloma grupami chrześcijan podjęliśmy się może nieco trudnego dzieła, aby przetłumaczyć może kilkaset Biblii, Nowych Testamentów na język ukraiński. Jeżeli ktoś z Was miałby jakieś nadwyżki finansowe, to zachęcam też do wsparcia, ale to jest jakby taki dodatek. Przede wszystkim chciałem każdego z Was zachęcić, siebie samego w pierwszej kolejności, bo ten konflikt powoduje we mnie różne myśli, ale przechodzimy do działania. Nasza społeczność w Krakowie budzi się, być może z tego szoku pierwszych dni zaczynamy działać, zaczynamy wspierać i zachęcam jeszcze raz, jeżeli jesteś chrześcijaninem, to przejdź od słów do czynów. Każdy z nas może pomóc, każdy może włączyć się i to nie jest bez znaczenia, czy pomożesz, czy nie. Podkreślę jeszcze raz te słowa, bo być może chrześcijaństwo w Polsce stało się chrześcijaństwem teorii, chrześcijaństwem czasami sprzeczek czy kłótni, ale Pan Jezus mówił to prosto. Nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Bożego. Nie ma znaczenia, czy chodzisz do kościoła co niedzielę, czy modlisz się, czy czytasz Biblię, ale musisz to potwierdzać w życiu. Jeżeli wierzysz, że Jezus Chrystus jest Bogiem, to na pewno jesteś Mu posłuszny. Potwierdź to życiem. Potwierdź to swoim życiem teraz.